W tym filmie przygotujemy sobie starter do dalszej pracy z projektem. Zaczynamy od samych podstaw i jeszcze raz przejdziemy cały proces tworzenia i konfiguracji projektu. Oczywiście, kto nie chce tego robić, może pominąć film i pobrać gotowy starter aplikacji udostępniony w dziale linki. Na początek generujemy aplikację za pomocą komendy ng new. Ja nadaję aplikacji nazwę Best Quotes App. Oczywiście od Was zależy, jaką nazwę użyjecie. Jeżeli Angular C L I zapyta nas o tworzenie routingu, odpowiadamy przecząco. Jako procesor C S S wybieramy standardowy C S S. Gdy mamy wygenerowany projekt, otwieramy go w ulubionym edytorze kodu. Używamy konsoli, aby zainstalować jeszcze jedną zależność, czyli Materialize C S S. W tym projekcie również skorzystamy z tego prostego frameworka C S S. Za pomocą komendy N P M install instaluję docelową wersję Materialize C S S. Gdy instalujemy framework C S S, musimy skonfigurować go w pliku AngularJSON. Otwieramy plik i do dwóch właściwości styles i script dodajemy ścieżki do plików C S S i J S. Możemy je skopiować z GitHub Gist. Tutaj znajdują się kody startowe do skonfigurowania naszej aplikacji. Wszystkie linki załączam oczywiście na końcu rozdziału w lekcji linki. Odnajdujemy gista dotyczącego pliku AngularJSON. Możemy skopiować cały ten kod i w pliku AngularJSON nadpisać te dwie tablice style i script. Za pomocą tego kodu wskazujemy główny plik C S S i J S dla frameworka Materialize C S S. Pamiętaj, że jeśli zmienisz coś w AngularJSON i masz uruchomioną aplikację, musisz uruchomić ją ponownie, inaczej zmiany nie będą widoczne. Kolejną rzeczą, jaką musimy skonfigurować dla frameworka Materialize C S S, to ikony. Kopiujemy potrzebny link z GitHub dotyczący pliku index. Ten link dodajemy w pliku index H T M L w sekcji head. Tym sposobem przygotowaliśmy projekt do dalszej pracy, zainstalowaliśmy i skonfigurowaliśmy zależności. Czas na przygotowanie podstawowej struktury aplikacji.